Hej, z tej strony Damian z CoffeeonBoard. Dzisiaj porozmawiamy o grze Smoki z głębin. Miała ona wylądować na kanale szybciej, ale doczekać się na swoją wersję kickstarterową to czasami graniczy z cudem. Przepraszam, miałem, musiałem się trochę pożalić, a teraz przejdźmy do wprowadzenia. Smoki z głębin to gra planszowa od dwóch do pięciu graczy. Wcielasz się w przywódcę smoczego klanu, którego zadaniem jest obrona morskich królestw. Każdy ruch wymaga przemyślenia taktyki, ponieważ nie możesz umieszczać własnych smoków obok siebie, a sąsiedztwo z innymi graczami przynosi im dodatkowe złoto. Punkty zwycięstwa zdobywasz za zatapianie pirackich okrętów, realizację misji oraz dominację w poszczególnych królestwach. Najbogatszy klan na koniec gry przywróci morski spokój i przyniesie chwałę swojemu dowódcy. Na początek układamy planszę główną. Cztery planszetki z wyspą centralną, to wszystko jest wyciągane. Jedną wyciągam dlatego, żeby wam pokazać, one są obustronne, dlatego możecie sobie ułożyć w dowolnym miejscu, dowolnej konfiguracji, żeby gra nie była powtarzalna następnym razem. Gdy już taką planszę złożymy, w miejsca flag pirackich układamy żetony statków. Robimy to oczywiście losowo, ja już w większości poustawiałem, tu za chwilę też to zrobię, tylko chciałem wam wytłumaczyć, w których dokładnie miejscach to jest. Tasujemy wszystkie talie, które mamy dostępne, jest ich pięć. I najpierw małe smoki, średnie i duże. Wykładamy po dwie sztuki z każdego rodzaju, dostępne dla graczy. Gdy już to zrobimy, kolejną talią jest talia misji. Również ma być ogólnodostępna. Cztery sztuki wykładamy tym razem nie tak jak smoków po dwa. Obok planszy mamy również talię rafy koralowej. Te karty są zawsze brane w ciemno, dlatego nie wykładamy z nich nic. Mamy również obok monety o nominałach jeden pięć. Za chwilę będą dostępne dla graczy. Każdy gracz otrzymuje znaczniki ciał smoków w danym kolorze, tylko teraz w zależności od ilości graczy możemy wybrać tylko dane kolory. Dla dwóch graczy mamy to właśnie zielony i pomarańczowy. Dla trzech graczy dochodzi fioletowy kolor, dla czterech różowy, a dla pięciu żółty. Z racji tego, że powiedzmy, że gram w dwie osoby, mogę tylko użyć zielonych smoków i pomarańczowych. Oprócz części smoków dostajemy również głowy. Głowy determinują liczbę rund. Właśnie na dwóch graczy dostajemy ich czternaście, bo tyle rund zagramy. Dla trzech graczy będzie to tylko jedenaście, dla czterech osiem, a dla pięciu siedem smoczych głów. I kolejno każdy z graczy dobiera po dwa średnie smoki ze stosu, czyli te niebieskie, i cztery monety o nominale jeden. I to będzie moja ręka startowa, tak, każdego gracza. Teraz przechodzimy do rozgrywki. W swojej turze przeprowadzamy prawie zawsze trzy akcje. Pierwsza to jest zagrywanie karty smoka, a co za tym idzie, po prostu zagrywamy smoka. Druga to jest realizacja misji, która jest opcjonalna.
Oraz trzecia, dobieramy nową kartę. Następnie turę rozgrywa kolejny gracz, dopóki nie zużyjemy wszystkich głów, w zależności od ilości graczy. W moim przypadku będzie to czternaście. Teraz pierwsza akcja, czyli zagrywanie karty wzoru, po prostu smoka. Wybieramy jedną z dwóch kart, które są niewidoczne dla innych graczy. Powiedzmy, że wezmę sobie tą. Wykładamy, żeby inni gracze widzieli, co robimy. Bierzemy jeden znacznik głowy. Do tego muszę dobrać trzy znaczniki ciał. Mając cztery elementy, muszę ułożyć takiego smoka na planszy. Ale żeby nie było tak prosto, mamy niestety kilka zasad. Na każdym polu może znajdować się tylko jeden element smoka. Kiedy układamy takiego smoka, musi on stykać się bokiem z wyspą lub smokiem innego gracza. Nigdy nie możemy stykać się z naszym smokiem. Liczy się tylko przylegająco, po skosie to już nie jest stykanie się. Układając wzór z karty, możemy dobrowolnie obracać taką kartą, możemy odbijać ją lustrzanie. Nieważne również, gdzie jest głowa smoka, po prostu mamy ułożyć taki wzór i tyle. Jeśli na polu, na którym kładziemy elementy smoka, znajduje się okręt piracki, od razu zabieramy go do zasobów, ponieważ przyda nam się on do realizacji misji. Gdy na polu znajduje się złoto, dostajemy jedną monetę również do zasobów. Rafa koralowa, gdy tylko wejdziemy na taki element, dobieramy dwie karty ze stosu rafy. Jedną zatrzymujemy dla siebie, a drugą odkładamy na sam dół stosu. Mamy również negatywne elementy. Gdy ułożymy smoka i nastąpimy na wir albo prądy morskie, wtedy płacimy za każdy taki element dwie złote monety, oczywiście od siebie na rezerwę. Plusem w tych minusach jest to, że możemy używać tych monet, które zdobywamy w trakcie układania smoka. Nie musimy mieć ich w zasobach, więc jakby się udało, to mogę tą monetą zapłacić za ten wir. Znaczy drugą potrzebuję, no ale. I zrobimy taki przykład. Powiedzmy, że mam tylko jedną monetę i chcę ułożyć tego smoka. Układam go w tym miejscu, bo odbijam sobie lustrzanie i biorę głowę, cyk, biorę ciało, od razu zdobywam jedną monetę, przez co mam dwie. Układając tu muszę zapłacić dwoma monetami, także je oddaję z powrotem. I tak to wygląda. Ułożyłem smoka, taka karta jest już moja. Dodatkowo, gdybyśmy teraz chcieli, taki gracz drugi chciałby ułożyć smoka i powiedzmy ułoży go w taki sposób, to ja dostaję jedną monetę za to, że on do mnie jest przylegająco. Ale gdyby taki gracz układał smoka w taki sposób, to po skosie nie liczy się. Także nie dostałbym takiej monety. Drugą akcją jest realizacja misji. Jest ona opcjonalna. Możemy na turę wykonać tylko jedną taką kartę. I żeby to zrobić, powiedzmy, że mam podczas układania smoków zdobyłem takie trzy żetony, czyli właśnie y, okrętów pirackich i stać mnie na zrobienie tej misji. To po prostu takie żetony odrzucamy do pudełka, one nie biorą już udziału w ogóle w rozgrywce. Biorę sobie taką kartę i ona daje mi jedenaście punktów zwycięstwa na koniec gry, więc zostawiam sobie ją. Mamy też możliwość wymiany dwóch takich samych okrętów o tym samym kolorze na jeden inny, który nam brakuje do wykonania misji. Niektóre misje mają obok punktów zwycięstwa znacznik rafy, czyli tak samo jakbyśmy nastąpili w to miejsce, dostajemy dwie karty ze stosu, wybieramy jedną, odrzucamy, drugą zostawiamy dla siebie. Tak samo tu, wykonując tą misję, czternaście punktów zwycięstwa dostanę na koniec gry, ale karty rafy ze stosu wykonuję od razu. Trzecią akcją po prostu jest dobranie karty wzoru, czyli naszego smoka. Najważniejsze, co musimy pamiętać, to to, że bierzemy inny kolor niż przed chwilą zagrywaliśmy. Powiedzmy, że ułożyłem tego smoka, czwóreczka przylega do wyspy, z tej strony zapłaciłem dwa złota za wir, wziąłem sobie żeton pirata stąd i teraz mogę sobie wziąć kartę z odkrytych albo ze stosu, ale nie z niebieskich. Czerwone tylko albo zielone. Gdyby się okazało, że nie jestem w stanie wykonać akcji z tych kart, po prostu mi no nic nie jestem w stanie ułożyć, coś mnie tu poblokowali, coś tego, nie mogę się poukładać, mogę spasować. Jedną głowę smoka odrzucam, żeby był, żebym miał rundę mniej i wtedy mogę sobie wybrać dowolną kartę, wymieniam swoje, które mam i wymieniam sobie na dowolną inną. Oczywiście ta ląduje pod stos. Dodatkowo powiedzmy taką nagrodę z tego dostaję dwie monety dla siebie. Wspomnę jeszcze o kartach rafy. Tak naprawdę są cztery rodzaje. Ta karta pozwala na wybranie jeden z czterech żetonów, ale nie zabieramy go sobie z planszy, tylko po prostu on jest na poczet misji, ten żeton, któryś twierdzimy, że biorę ten i mam jeszcze trzy obok i wykonam tam którąś z tych misji. Ta natomiast pozwala użyć dwóch okrętów do wykonywania misji, ale gdy wykorzystamy tylko jeden, to drugi przepada, nie możemy sobie tej karty zachować na w tej rundzie robię z tym, a w kolejnej z tym żetonem. Tak nie wolno. Tutaj po prostu dostajemy cztery monety, w każdej chwili możemy sobie je wymienić, kiedy chcemy. I ostatnia jest to karta ukrytego smoka. Powiększa ona przewagę smoka w przypadku, gdy na koniec gry będziemy zliczali punkty. Kto zajął więcej pól na danej planszetce. Dlatego każda ikona na tej karcie odpowiada tym znaczkom, które mamy tutaj na planszy wokół wyspy, na cztery sztuki. Gra się kończy w chwili, gdy zużyjemy wszystkie znaczniki smoczych głów i oczywiście wygrywa osoba, która zdobyła jak najwięcej punktów zwycięstwa. W przypadku, gdy mamy remis, kto zrealizował najwięcej misji, a jeśli to nie przyniesie zwycięstwa, no to oboje dzielimy się zwycięstwem i tyle. Dostajemy taki bloczek na punktację i właśnie teraz przejdziemy przez punktowanie rozgrywki. Dostajemy jeden punkt zwycięstwa za każdą monetę, którą mamy w swoich zasobach, ale też gdy mamy tą kartę z czterema żetonami, to one też się liczą jako no po prostu cztery monety. Kolejno mamy jeden punkt zwycięstwa za każdy okręt piracki. Nieważne, czy mamy go fizycznie zdobytego, czy w postaci karty rafy, po prostu jeden punkt za każdy jeden element. To jest znaczek punktów z misji, taki sam jest w tym miejscu. Po prostu sumujemy wszystkie misje, które zdobyli, zrobiliśmy, ile punktów mamy razem. Gracz, który zrealizował najwięcej punktów zwycięstwa, w kolejnej rubryce dostaje po prostu pięć punktów, a reszta nie dostaje nic. Ale gdyby był remis, to sprawdzamy, kto zdobył więcej punktów w, generalnie w misjach, czyli w tej rubryce wyżej. Jeśli to dalej nie przyniesie zwycięstwa, oboje dostają po pięć punktów, no i dalej reszta nic. I na koniec sprawdzamy i rozdajemy punkty zwycięstwa za przewagi w danym morskim królestwie, czyli właśnie w tych czterech ikonach. I teraz do tego przejdziemy. Gracz z największą liczbą smoków w danej części, liczymy też karty z tą ikoną w tym wypadku i każda plansza ma też swoje inne ikony z tymi kartami. I taka osoba otrzymuje trzy punkty zwycięstwa za każdy wir, który nie został przykryty. Drugi gracz natomiast dostaje połowę tych punktów zaokrąglając w dół, a pozostali nie dostają nic. W przypadku remisu rozliczamy pojedyncze elementy i wtedy nie dodajemy już tych kart, które nazywają się takimi smokami ukrytymi. Zliczamy pojedyncze, wszystkie pojedyncze, na przykład zielone elementy, które są na planszy. Oczywiście wygrywa ten z remisujących, który ma więcej tych elementów. Jeśli wciąż utrzymuje się remis, oboje dostają pełną liczbę punktów, ale gdy jest walka o pierwsze miejsce, to właśnie punkty za drugie nie są przyznawane, czyli ta połowa. I dwie sprawy. Smoka możemy budować nie tylko na swojej jednej planszetce, tylko możemy nim przechodzić na przykład coś takiego. Po opłaceniu kosztów, czyli czterech monet, taki smok zalicza się do dwóch królestw podczas liczenia punktów na koniec gry. To też jest warte uwagi, ponieważ to ułatwia nam przewagi, ale kosztem tego jest, że musimy płacić więcej monet. I druga sprawa, w grze dwuosobowej za każdy wir odkryty dostajemy dwa punkty, a nie trzy jak zwykle i nie przyznajemy punktów za drugie miejsce ani za remisy. I żeby było łatwiej, właśnie mam ułożony taki przykład. Zielony ma cztery smoki, fioletowy ma tylko trzy. Ale ma do tego kartę ze znaczkiem tutaj, czyli powiedzmy on też ma cztery smoki, tak samo jak zielony. Pozostali, czyli różowy i pomarańczowy, mają tylko po dwa. W takim razie zielony, fioletowy mamy remis, mamy po cztery smoki. Ale najpierw staramy się remisy rozstrzygać. I sprawdzamy, ile mamy fizycznych elementów na planszy. Nie liczymy kart, bo to są podwodne, ukryte smoki. Wiemy, licząc, że zielony ma więcej elementów niż fioletowy. I teraz zielony wygrywa. I przez to, że mamy siedem odkrytych wirów, a w grze czteroosobowej liczymy razy trzy punkty każdy wir, to taki gracz dostaje dwadzieścia jeden punktów i wpisujemy go właśnie w to miejsce dwadzieścia jeden. Drugi, czyli fioletowy, dostaje połowę mniej, zaokrąglając w dół, czyli będzie to dziesięć, a pozostali nie dostają nic. I w taki sposób sprawdzamy jeszcze trzy królestwa i wszystko wpisujemy w bloczek. To by było na tyle. Jeśli materiał Wam się podobał, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, odwiedzenia Facebooka, Instagrama albo po prostu zostawcie komentarz pod filmem. Bardzo dziękuję za uwagę. Do następnego. Hej!